Ja rozglądam się wokół, widzę ten sam film wciąż. Niby pełne kolory, a dla mnie wszystko jest mgłą. Każdy biegnie, ale nikt nie wie dokąd, gubiąc po drodze to, co najważniejsze. Posłuchaj, cały świat na wakacjach, filtry z Teneryfy, uśmiechy na kredyt, na fotkach same żyrafy. Stół ugina się od żarcia, food porno story. Więcej, lepiej, drożej, to treść tej nowej mowy. Ścigają się na fury, chociaż w garażu już dwie. Który dom ma większy basen, kto ma lepsze I Q, wiesz? Wszystko na pokaz jak w teatrze lalek. Zniknęła przyjaźń, został tylko chłodny handel. Gdzie te czasy, gdy wpadałeś do ziomka bez spiny? Otwierał ci drzwi, w dresie nie liczył godziny. Dzisiaj musisz dzwonić, kalendarz, przypomnienie. Sorry, mam mało czasu, wpadnę na chwilę cieniem. Ludzie mają wszystko, ale w sumie nie mają nic. Są jak trupy za życia, liczy się tylko pit. Obwieszeni złotem, co zakrywa siną skórę, a w sercach pustka wyje, przebijając każdą bzdurę. Mają wszystko, a tak naprawdę nie mają nic. Zagubione dusze pośród wielkomiejskich ulic gonią za szczęściem, które kupić chcą za papier, a ono jest tuż obok, tylko trzeba je złapać. A ja tęsknię, stary, za życiem nieidealnym, gdzie plama na koszulce była czymś normalnym, gdzie mogłeś być sobą bez wiecznej oceny, bez tego ciśnienia, bez udawanej sceny. Nie chcę się znać na wszystkim, nie gonię za trendami. Nie muszę wiedzieć, jakie wino pić owocami morza mami. Chcę usiąść na ławce, poczuć słońca promienie i nie myśleć o tym, co kto myśli o mnie, jakie mam, nie ma. Nie chcę prostych rozmów, szczerego uśmiechu, nieidealnych spotkań, pośpiechu i grzechu. Perfekcyjne życie zostawiam je dla innych. Ja wybieram spokój pośród ludzi niewinnych. Ludzie mają wszystko, ale w sumie nie mają nic. Są jak trupy za życia, liczy się tylko pit. Obwieszeni złotem, co zakrywa siną skórę, a w sercach pustka wyje, przebijając każdą bzdurę. Mają wszystko, a tak naprawdę mają nic. Zagubione dusze pośród wielkomiejskich ulic gonią za szczęściem, które kupić chcą za papier, a ono jest tuż obok, tylko trzeba je złapać. Więc zatrzymajmy się na moment, złapmy oddech głęboki, spójrzmy w niebo, na chmury, na płynące potoki. Zamiast gonić za autem, zauważmy człowieka. Może właśnie obok ciebie na pomoc coś czeka. Odrzućmy ten ciężar, ten cały materialny syf. Prawdziwy skarb to spokój, a nie kolejny nowy sprzęt gif. Ja chcę tylko żyć po prostu zwyczajnie, z Panem Bogiem w sercu, niech prowadzi mnie fajnie. Dziękuję Ci, Boże, za każdy poranek, za smak zwykłej kawy i za chleba kęs. Nie potrzebuję więcej, bo mam wszystko. A oni, oni mają wszystko i nie mają nic. Pustka w sercach, złote trupy. Pamiętaj o tym pokój.